Każda twoja decyzja, każde słowo, które wypowiadasz, każdy wybór, który wydaje się świadomy, może być tylko iluzją. Dlaczego? Bo to nie ty nim kierujesz. To coś, co ukrywa się w cieniu, coś, czego nie widzisz, ale co decyduje o wszystkim. Carl Jung nie miał wątpliwości. Dopóki nie uświadomisz sobie swojej nieświadomości, będzie ona kierować twoim życiem. A ty nazwiesz to losem. Zastanów się. Ile razy mówiłeś sobie, nie wiem dlaczego tak postąpiłem. Ile razy powtarzałeś ten sam błąd, mimo że wiedziałeś, że to złe. To nie głupota. To nie brak silnej woli. To coś znacznie głębszego. W tobie i we mnie żyje siła. Ogromna, tajemnicza i nieznana. Jung nazwał ją nieświadomością. To nie tylko magazyn wspomnień i instynktów. To przestrzeń, w której ukryte są twoje traumy, pragnienia, kompleksy, archetypy. To one cię programują, jak niewidzialne linie kodów twojej duszy. I jeśli dziś masz wrażenie, że życie cię omija, że tkwisz w emocjonalnych schematach, że wciąż przyciągasz te same osoby, sytuacje i problemy, to nie jest przypadek, to wzór, a ty możesz go złamać. W tym filmie zabiorę cię w podróż do wnętrza, do świata, którego się boisz, ale który zawiera odpowiedź na pytanie, kim naprawdę jesteś i co naprawdę cię blokuje. Czym jest nieświadomość według Carla Junga i jak wpływa na twoje życie? Nie jesteś tym, za kogo się uważasz. Jesteś znacznie, znacznie głębszy, Carl Jung. Większość ludzi sądzi, że kieruje swoim życiem, że ich decyzje są świadome, że ich wybory wynikają z logiki i rozumu. Ale prawda jest zupełnie inna. To, co naprawdę cię prowadzi, to to, czego nie widzisz. To to, czego nie kontrolujesz. To, co przez lata zostało zepchnięte, wyparte, stłumione. To właśnie nieświadomość. Dla Junga nieświadomość nie była tylko ciemną piwnicą, gdzie chowamy to, co chcemy zapomnieć. To był cały kontynent twojej psychiki. Ogromny, niewidzialny świat, który tworzy scenariusz twojego życia, zanim ty w ogóle zdążysz pomyśleć. Nieświadomość, twój drugi umysł. Jung uważał, że nasz umysł to nie tylko to, co świadome. Świadomość to czubek góry lodowej. Reszta, ta wielka część, która decyduje, z kim się zakochasz, czego się boisz, dlaczego unikasz zmian, a nawet jakie masz marzenia, znajduje się w nieświadomości. Nieświadomość przechowuje traumatyczne przeżycia z dzieciństwa, których nawet nie pamiętasz, zepchnięte emocje, które były dla ciebie zbyt bolesne, instynkty, które kulturowo nauczyłeś się tłumić, kompleksy i schematy powtarzające się jak zacięta płyta.
I najważniejsze, archetypy, uniwersalne, wzorce psychiczne, które kierują naszymi emocjami, snami, duchową ewolucją. W każdym z nas żyje dziecko, mędrzec, cień, bohater, matka, oszust. Te figury są częścią nas i często to one podejmują decyzje za nas. Czy naprawdę jesteś wolny? Zadaj sobie pytanie, czy twoje reakcje są zawsze przemyślane? Czy twoje emocje nigdy nie wymykają się spod kontroli? Czy nigdy nie mówisz lub nie robisz czegoś, czego potem żałujesz? Jeśli chociaż raz odpowiedziałeś tak, nieświadomość właśnie przemówiła. Bo właśnie tak działa. W chwilach stresu, zmęczenia, emocji przejmuje stery i kieruje tobą, zanim zdążysz pomyśleć, a ty tłumaczysz to potem. To był impuls. To przez emocje. Sam nie wiem, czemu tak zrobiłem. To nie impuls. To program. Stary, zakorzeniony głęboko i aktywowany automatycznie. Cień, ten, którego się boisz. Jednym z najważniejszych pojęć w psychologii Junga był cień. To wszystkie części ciebie, których nie chcesz widzieć. Agresja, zazdrość, pycha, wstyd, egoizm. Zostały odrzucone, wyparte, ukryte. Ale one nie zniknęły, cień żyje i kiedy go nie znasz, może cię zdominować. Znasz to uczucie, kiedy nagle wybuchasz? Albo mówisz coś raniącego, a potem nie możesz w to uwierzyć? To twój cień przemówił. Kiedy boisz się sukcesu, to cień. Kiedy sabotujesz siebie, to cień. Kiedy boisz się bliskości, odrzucasz miłość, chowasz się za ironią, to też cień. Jung mówił, nie da się oświecić, wyobrażając sobie światłość. Trzeba uświadomić sobie własny cień. Twoje życie to lustro twojej nieświadomości. Zastanów się, dlaczego przyciągasz pewnych ludzi. Dlaczego wciąż trafiasz w te same schematy. Dlaczego masz te same lęki, te same ograniczenia, te same emocje, które wracają jak bumerang? To nie przypadek. To program nieświadomości. Każdy człowiek i sytuacja, która pojawia się w twoim życiu, jest lustrzanym odbiciem tego, co masz w sobie. Jeśli czujesz się odrzucony, być może odrzucasz siebie. Jeśli wciąż doświadczasz braku, być może twoja nieświadomość nie wierzy, że zasługujesz. Jeśli boisz się zmian, być może w tobie wciąż żyje zranione dziecko. Twoje życie jest wiadomością od twojej nieświadomości i dopóki jej nie przeczytasz, będziesz błądzić. Poznaj siebie, nie intelektualnie, głęboko, wewnętrznie. Poznaj to, czego nie chcesz widzieć. Carl Jung nie stworzył tylko teorii, stworzył drogę, mapę do zrozumienia własnej duszy. I to właśnie ta mapa może dać ci wolność. Archetypy, twoi wewnętrzni aktorzy. Carl Jung odkrył coś niezwykle ważnego, coś, co zmienia całkowicie sposób patrzenia na siebie.
To nie tylko my jesteśmy sobą. W nas żyje wiele twarzy i każda z nich przemawia w różnych momentach życia. To właśnie archetypy. Nie jesteś tylko ty z dowodu osobistego. W środku nosisz bohatera, który chce pokonać trudności, mędrca, który szuka prawdy, opiekuna, który kocha i chroni, oszusta, który kombinuje, dziecko, które chce być kochane, króla, który chce mieć kontrolę, ofiarę, która nie wierzy, że ma wpływ. I każdy z tych archetypów może wziąć stery. Każdy z nich może być twój, ale tylko wtedy, gdy go rozpoznasz. Codzienność jako teatr archetypów. Pomyśl o sytuacjach z życia. Czasem jesteś silny, waleczny, niczym wojownik. Innym razem czujesz się jak opuszczone dziecko. Niekiedy uciekasz w żarty i ironię, jak błazen. A kiedy indziej analizujesz wszystko z chłodnym dystansem jak mędrzec. To nie przypadek. Twoja psychika działa jak scena, a archetypy to aktorzy. Problem w tym, że często to nie ty wybierasz, kto gra główną rolę. Ona wybiera się sama. Na podstawie starych ran, przekonań, nieprzeżytych emocji. Kiedy boisz się sukcesu, może mówi w tobie ofiara, która nauczyła się, że nie zasługuje. Kiedy przyciągasz toksyczne relacje, może dominuje dziecko, które błaga o uwagę. Kiedy jesteś zawsze dla innych, ale zapominasz o sobie, może to opiekun, który nie zna granic. Archetypy są jak lustra, pokazują prawdę, którą ukrywasz. Nie są dobre ani złe, ale stają się destrukcyjne, kiedy działają nieświadomie. Kiedy archetyp rządzi tobą z cienia, jesteś jak marionetka. Ale kiedy go poznasz, możesz go zintegrować. Wtedy staje się twoją siłą. Wyobraź sobie, że masz w sobie mędrca, ale nie słuchasz go. Masz bohatera, ale boisz się wyzwań. Masz króla, ale nie masz odwagi dowodzić swoim życiem. To wszystko już w tobie jest. Potrzebujesz tylko rozpoznać, który archetyp mówi i czy to on ma ci dziś prowadzić. Jak rozpoznać swoje dominujące archetypy? Zacznij od pytań. Który głos najczęściej słyszysz w głowie? Czy w trudnych chwilach zachowujesz się jak wojownik, ofiara, dziecko? Jakie historie wciąż powtarzają się w twoim życiu? Kogo podziwiasz i czego ci brakuje? Podziwiasz odważnych ludzi? Może twojego bohatera trzeba obudzić. Zazdrościsz ludziom, którzy potrafią być sami? Może twój mędrzec czeka na ciszę. Czujesz, że świat cię nie widzi? Może ofiara domaga się uznania. Archetypy nie są teorią. One są w tobie codziennie, w snach, w emocjach, w reakcjach, w relacjach. Każdego dnia któryś z nich mówi do ciebie.
Świadomość to klucz. Nie chodzi o to, by pozbyć się jakiegoś archetypu. Nie chodzi o to, by walczyć z cieniem czy wyłączyć ofiarę. Chodzi o integrację. Jung mówił, celem nie jest stanie się doskonałym. Celem jest stanie się całością. Kiedy wiesz, co w tobie gra, możesz współpracować ze sobą. Możesz uczyć się, kiedy oddać głos mędrcowi, kiedy przyjąć wrażliwość dziecka, kiedy pozwolić bohaterowi podjąć decyzję. To właśnie jest dojrzała świadomość. Nie polega na tym, że jesteś zawsze silny, ale na tym, że wiesz, kto mówi w tobie i czy zgadzasz się, by ten głos cię prowadził. Od roli do siebie. Największym dramatem życia jest utknięcie w jednej roli. Kiedy całe życie jesteś miły, albo ofiarny, albo samowystarczalny. Boisz się zdjąć maskę, bo nie wiesz, kto jesteś bez niej. A prawda jest taka, że jesteś wszystkim tym i jeszcze więcej. Ale możesz sięgnąć po te jakości tylko wtedy, kiedy zejdziesz z autopilota, kiedy przestajesz być reakcją, a zaczynasz być obecnością. Jung nie stworzył zamkniętego systemu. On zaprosił nas do drogi. Drogi ku wewnętrznej całości, ku poznaniu siebie tak głęboko, że przestajesz być niewolnikiem emocji, a stajesz się ich świadomym uczestnikiem. Jeśli czujesz, że w tobie jest więcej, że ktoś lub coś w tobie czeka, by się przebudzić, to archetypy już się uaktywniają. Nie uciekaj. Obserwuj. Słuchaj i poznaj je. Cień to, czego w sobie nie akceptujesz. Wyobraź sobie, że w twoim wnętrzu istnieje ciemny pokój. Wszystko, czego nie chcesz o sobie wiedzieć, właśnie tam zostało zamknięte. Wstyd, gniew, zazdrość, pycha, chciwość, strach. Wszystko to, co uznałeś za złe, niewłaściwe, niemoralne, ale też siła, która mogłaby zmienić twoje życie, gdybyś odważył się ją zobaczyć. Carl Jung nazwał to cieniem. Cień nie jest zły, on jest wyparty. To części ciebie, które kiedyś zostały odrzucone przez rodzinę, społeczeństwo, system, religię, czy nawet twoje własne przekonania. Cień nie znika. On działa po cichu. Kiedy go nie widzisz, on kieruje twoim życiem z ukrycia. To dlatego krytykujesz innych za cechy, które masz w sobie. To dlatego boisz się porażki albo boisz się sukcesu. To dlatego sabotujesz związki, kiedy zaczyna się robić blisko. To dlatego boisz się mówić nie, bo w środku masz wpojony wstyd. To nie twoja wina. Ale teraz to twoja odpowiedzialność. Projekcja. Kiedy widzisz cień na zewnątrz, najłatwiej rozpoznać swój cień, patrząc na to, co najbardziej cię irytuje u innych. Kogo nie możesz znieść? Z kim nie możesz być w jednym pomieszczeniu? Co cię wkurza, ale nie masz racjonalnego powodu? To może być projekcja twojego cienia. To, co tłumisz w sobie, widzisz wyolbrzymione w innych. Nienawidzisz ludzi, którzy są głośni i pewni siebie?
Może w środku ukrywasz własną potrzebę ekspresji? Krytykujesz ludzi, którzy odpoczywają i biorą dla siebie? Może twój cień to pragnienie odpoczynku i miłości własnej. Twój cień przypomina ci o tym, kim naprawdę jesteś. Ale nie miałeś zgody, by taki być. Cień w relacjach, czyli dlaczego wciąż przyciągasz to samo. Cień najczęściej ujawnia się w relacjach. Nieświadomie przyciągamy ludzi, którzy uaktywniają nasze zranione części, dlatego zakochujesz się w osobach niedostępnych emocjonalnie, dlatego masz trudność z postawieniem granic, dlatego czujesz się niezrozumiany, niewidziany, pominięty. To wszystko informacje. Twój cień nie chce cię zniszczyć, on chce cię obudzić, pokazać, hej, tu jest coś, czego nie uznałeś, a co krzyczy o uwagę. Jak spotkać swój cień? Nie musisz od razu nurkować w najgłębszą ciemność. Zacznij delikatnie, ale świadomie. Zadaj sobie pytania, co mnie wkurza u innych, tak naprawdę? Jakie emocje tłumię, udając, że ich nie mam? Co powiedzieliby moi bliscy o moich ciemnych stronach? Jakich słów w ogóle nie chcę usłyszeć na swój temat? Cień nie lubi być widziany. Ale właśnie to go uwalnia. Im więcej go zobaczysz, tym mniej będzie miał nad tobą władzy. Integracja cienia, twoja supermoc. Jung nie powiedział, walcz ze swoim cieniem. Powiedział, przyjmij go, zintegruj, zrozum, nie oceniaj. Bo cień to nie tylko to, co brzydkie. To także twój potencjał, twoja siła, twoja seksualność, twoja prawda, twoje nie, twoje tak, twoje marzenia. To, czego się boisz, może cię wyzwolić, jeśli się temu przyjrzysz. Światło i cień. Nie ma światła bez cienia i nie ma prawdziwego przebudzenia bez zejścia w dół. To nie podróż tylko do góry, w afirmację. Uśmiech i pozytywne myślenie to zejście w głąb, w to, co boli, w to, co było zignorowane, w to, co zostało pogrzebane, ale tam, właśnie tam, czeka wolność. Jeśli masz odwagę spojrzeć w siebie naprawdę, jesteś już w drodze. To nie zawsze będzie łatwe, ale będzie prawdziwe. A prawda zawsze uwalnia. Droga do jaźni. Jak wrócić do siebie i odnaleźć sens. Zanim przejdziemy do głębokiego zrozumienia jaźni, odpowiedzmy sobie na jedno fundamentalne pytanie. Czy kiedykolwiek czułeś, że jesteś zagubiony? Może czujesz, że twoje życie jest pełne chaosu, ale nie wiesz, skąd pochodzi ten niepokój. To uczucie, że nie do końca żyjesz w zgodzie ze sobą, może być oznaką, że odszedłeś od swojej prawdziwej natury.
Carl Jung twierdził, że każdy z nas ma w sobie coś, co nazywamy jaźnią, naszą prawdziwą, autentyczną istotą. To w niej kryje się cały nasz potencjał i prawdziwa moc. Ale jak do niej dotrzeć, skoro często jesteśmy tak oddzieleni od siebie? Dlaczego odchodzimy od siebie? Wszystko zaczyna się od dzieciństwa, kiedy to kształtujemy nasze postawy, przekonania i zachowania pod wpływem rodziny, społeczeństwa, kultury. Zaczynamy wierzyć, że musimy spełniać określone oczekiwania, by być akceptowani. Nie zdajemy sobie sprawy, że stopniowo zaczynamy zapominać, kim naprawdę jesteśmy. Zamiast żyć zgodnie z własnymi pragnieniami, dostosowujemy się do tego, co powinniśmy robić. I tak dzień po dniu, krok po kroku oddalamy się od naszej prawdziwej jaźni. Jak więc wrócić do siebie? Pierwszym krokiem jest świadomość. Musimy zdać sobie sprawę, że coś w naszym życiu nie jest w pełni prawdziwe. Musimy przyznać się przed sobą, że coś w nas jest zagubione. To nie jest łatwe, bo wiąże się z konfrontacją z własnymi lękami i wątpliwościami. Ale bez tej konfrontacji nie będzie postępu. Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, czy to, co robię, rzeczywiście daje mi szczęście? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to znak, że musisz poszukać dalej. Kolejnym krokiem jest akceptacja. Zaakceptuj siebie takim, jakim jesteś, ze wszystkimi swoimi wadami i zaletami. To, co często robimy, to porównywanie się do innych. Patrzymy na ich sukcesy, ich osiągnięcia, a my czujemy się gorsi. Ale prawda jest taka, że każdy z nas ma swoją unikalną drogę. Porównywanie siebie do innych to droga donikąd. Jeśli chcesz odzyskać swoją jaźń, przestań oceniać siebie przez pryzmat cudzych osiągnięć. Odzyskiwanie jaźni to również proces integracji. Oznacza to, że musisz połączyć wszystkie części siebie, te, które wiesz, że są częścią twojej prawdziwej natury i te, które starałeś się ukryć. Cień, o którym mówił Jung, to właśnie te aspekty naszej osobowości, których się wstydzimy. Ale te ukryte części są tak samo ważne jak te, które pokazujemy światu. Właśnie przez akceptację tych mrocznych stron siebie zaczynamy łączyć całość. Tylko wtedy, kiedy zintegrowaliśmy wszystkie aspekty siebie, stajemy się naprawdę pełni. Również odpowiedzialność za własne życie jest kluczowa. Nie możesz obwiniać innych ani okoliczności za to, gdzie jesteś. Jung powiedział, że tylko poprzez wewnętrzną odpowiedzialność zaczynasz dostrzegać sens życia. Zamiast narzekać na życie, zacznij je tworzyć. Zamiast czekać na odpowiedni moment, stwórz go sam.
Weź odpowiedzialność za to, co robisz i jak żyjesz. I najważniejsze, musisz podjąć decyzję. Zacznij działać. Zacznij zbliżać się do siebie każdego dnia. Twoja jaźń czeka na ciebie. Ale to ty musisz podjąć decyzję, że chcesz ją odkryć. To może być najważniejsza decyzja, jaką podejmiesz w życiu. Odzyskiwanie jaźni to proces, który wymaga czasu i wysiłku. Ale jeśli jesteś gotów zmierzyć się z własnymi lękami, akceptować siebie i brać odpowiedzialność za swoje życie, to w końcu odkryjesz prawdziwą moc, która w tobie drzemie. Ta droga nie jest łatwa, ale jest absolutnie warta każdej chwili. Nie czekaj na lepszy moment. Zacznij już teraz. Kroki do pełnej integracji i akceptacji jaźni. Pierwszy krok. Poznaj swoje lęki i cienie. Aby naprawdę zrozumieć siebie, musisz zacząć od przyjrzenia się swoim lękom, obawom i wszystkim tym stronom, które starasz się ukrywać. Te części ciebie, które ukrywasz, są częścią twojej jaźni, której nie chcesz zaakceptować. Ale nie możesz odrzucić tych części siebie. Carl Jung twierdził, że to, co tłumimy, wychodzi na powierzchnię w nieoczekiwanych momentach, a potem wciąż nas rani. Zamiast bać się tych cieni, musisz je zaakceptować. Bądź świadomy swoich lęków, nie oceniaj ich, ale przyjmuj je jako część siebie. To właśnie dzięki temu stajesz się całością. Drugi krok. Akceptuj to, co cię rani. Często staramy się unikać bólu, unikać konfrontacji z tym, co nas rani, co nas skrzywdziło w przeszłości. Jednak prawda jest taka, że nie będziesz w stanie uwolnić się od tych bolesnych wspomnień, dopóki ich nie zaakceptujesz. Jung mówił, że najpierw musimy spojrzeć w ciemność, aby dostrzec światło. Nie próbuj unikać trudnych emocji. Zaakceptuj je. I pozwól sobie poczuć ból, by ostatecznie go uwolnić. Tylko wtedy będziesz w stanie wyjść na drugą stronę, silniejszy, bardziej zjednoczony ze sobą. Trzeci krok. Uczyń medytację częścią swojego życia. Jednym z najpotężniejszych narzędzi w odkrywaniu jaźni jest medytacja. To przestrzeń, gdzie możesz w ciszy połączyć się z głębią swojej nieświadomości. Zaczynając od kilku minut dziennie, medytacja pozwala ci na obniżenie poziomu stresu, uspokojenie umysłu i zanurzenie się w swojej prawdziwej naturze. Kiedy medytujesz, zaczynasz dostrzegać myśli i emocje, które przez długi czas były tłumione. To daje ci przestrzeń na ich zaakceptowanie, na pełne zrozumienie siebie. Medytacja pozwala ci spotkać się z twoimi lękami, pragnieniami, a także z tym, co w tobie najpiękniejsze i najbardziej prawdziwe. Czwarty krok. Podejmij świadome decyzje.
To, co robimy na co dzień, wpływa na naszą jaźń. Jeśli wciąż podejmujesz decyzje na podstawie przeszłych traum, oczekiwań innych ludzi czy strachu przed porażką, nigdy nie zbliżysz się do siebie. Musisz zacząć podejmować decyzje, które są zgodne z twoimi wartościami, z twoimi prawdziwymi pragnieniami. Nie pozwól, by strach decydował za ciebie. Bądź świadomy każdego kroku, który podejmujesz. Kiedy twoje decyzje będą świadome, zaczniesz w pełni czuć, że wracasz do siebie. Piąty krok. Bądź cierpliwy. Droga do jaźni nie jest szybka. Zanim w pełni zrozumiesz siebie, musisz przejść przez wiele etapów. Jung mówił, że proces indywidualizacji, czyli procesu stawania się sobą, jest długi i pełen wyzwań. Cierpliwość to klucz. Pamiętaj, że nie musisz od razu osiągnąć pełni. Każdy dzień jest krokiem ku samorealizacji. Bądź cierpliwy, wyrozumiały i daj sobie przestrzeń na rozwój. Każdy krok, choćby mały, przybliża cię do siebie. Szósty krok. Znajdź swoją pasję. Kiedy zaczynasz żyć zgodnie ze swoją jaźnią, zaczynasz także odkrywać swoje prawdziwe pasje. To nie tylko rzeczy, które cię interesują, to te działania, które dają ci prawdziwą radość i spełnienie. Kiedy robisz to, co naprawdę kochasz, wtedy poczujesz pełnię. Prawdziwa pasja pochodzi z wnętrza. To nie jest coś, co jest narzucone z zewnątrz, ale coś, co wynika z twojej prawdziwej natury. Zacznij szukać tych rzeczy, które sprawiają, że twoje serce bije mocniej. To właśnie one prowadzą cię do pełnej integracji i odnalezienia sensu w życiu. Siódmy krok. Dziel się swoją prawdą z innymi. Kiedy odnajdziesz swoją jaźń, będziesz miał dar dzielenia się tym, kim naprawdę jesteś z innymi. Nie chodzi o to, by imponować światu, ale by dzielić się swoją autentyczną mocą. Im bardziej będziesz otwarty na innych, tym szybciej poczujesz, że twoja jaźń staje się całością. Ludzie będą cię inspirować, a ty będziesz inspirować ich. To krąg wzajemnej energii, który rośnie w miarę, jak żyjesz w zgodzie ze sobą. Odzyskanie swojej jaźni to długi proces, który wymaga od nas pełnej świadomości, akceptacji siebie oraz wzięcia odpowiedzialności za własne życie. Ale to także niesamowita podróż, która pozwala ci odkryć prawdziwą moc, która w tobie drzemie. Jeśli masz odwagę podjąć te kroki, odzyskasz pełnię siebie. Zacznij od teraz. Twoja jaźń czeka. Ostatni krok. Akceptacja siebie to początek nowej drogi.
Na tej drodze, którą dziś przedstawiłem, nie chodzi tylko o to, by poznać siebie w sensie intelektualnym. To proces głęboki, który wymaga całkowitej transformacji. Akceptacja siebie to nie tylko powiedzenie tak, to jestem ja, to również powiedzenie jestem gotów na zmianę, na rozwój, na konfrontację z tym, co we mnie najtrudniejsze. To wyzwanie, które daje ci ogromną moc, byś mógł zmieniać swoje życie i wchodzić na wyższy poziom świadomości. Nie jesteś tym, co ci się przydarzyło. Jesteś tym, czym zdecydujesz się stać. Pamiętaj, że to ty jesteś twórcą swojej przyszłości. Czasami proces ten jest bolesny, bo wymaga od nas odpuszczenia rzeczy, które kiedyś były dla nas komfortowe. Ale ten ból to tylko przedsmak ogromnej radości, która czeka na końcu. Kiedy zrozumiesz siebie, zaakceptujesz swoje cienie i odkryjesz swoją pełnię, życie stanie się czymś znacznie większym i pełniejszym, niż kiedykolwiek mogłeś sobie wyobrazić. Zacznij już teraz. Zrób pierwszy krok ku pełnej integracji siebie. Każdy dzień to nowa szansa, by zbliżyć się do siebie. Nie pozwól, by strach, wątpliwości czy jakiekolwiek zewnętrzne opinie blokowały twoją drogę. Twoja jaźń jest gotowa na odkrycie. Bądź odważny, bądź cierpliwy i pamiętaj, proces nie kończy się nigdy. Codziennie stajesz się coraz bardziej sobą, każdego dnia dążysz do pełni. Dziękuję, że dotarłeś do końca tej podróży. Jeśli poczułeś, że te słowa rezonują z tobą, jeśli czujesz, że jesteś gotowy na zmianę, nie czekaj. Teraz to ty decydujesz, co zrobić ze swoją jaźnią. Podejmij świadomą decyzję, by stać się najlepszą wersją siebie. To wszystko zaczyna się teraz. Jeśli podobał ci się ten materiał, jeśli czujesz, że otworzył on przed tobą nowe horyzonty, daj znać w komentarzach, jak możesz zastosować te zasady w swoim życiu. Podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami na temat jaźni. Zachęcam cię również do subskrybowania kanału, aby nie przegapić kolejnych treści, które pomogą ci na drodze do osobistego rozwoju. Pamiętaj, że to ty jesteś odpowiedzialny za to, jak kształtujesz swoje życie. Zacznij działać teraz.